Zobaczmy, jak się ma moja półka wstydu. Cześć, ja jestem Dominik, to jest Zbyt Wiele Gier, czyli miejsce, gdzie opowiadam Wam o różnych grach planszowych. Dzisiaj chciałbym zrobić po roku update tego, co znajduje się obecnie na mojej półce wstydu, czyli tam, gdzie znajdują się gry, które kupiłem, ale jeszcze nie zagrałem i nie są one świeżo kupione, tylko leżą już tam i czekają dłuższy czas. W kwietniu zeszłego roku robiłem takie podsumowanie i dzisiaj chciałbym się odnieść do tego, jak wygląda moja półka dzisiaj, a jak wyglądała w zeszłym roku. Jeśli chcecie zobaczyć, ile tytułów tam było, to zapraszam Was do tego filmu i tam opowiadałem o 76 grach, które znajdowały się właśnie na mojej półce wstydu w kwietniu zeszłego roku. Przeliczyłem, ile jest ich teraz i znajduje się na niej 70 tytułów. Ale spokojnie, nie będę mówił o wszystkich 70, powiem tylko o różnicach, które występują między dzisiaj a stanem sprzed roku. Mam trzy kategorie. Pierwsza z tych kategorii polega na tym, że uznałem i przyznałem przed sobą, że no niestety nie zagram w te gry, więc poleciały one na sprzedaż. I jakie to były gry? Po pierwsze, Blood of the Northmen. Faktycznie chciałem w to zagrać, kupiłem ją w miarę po okazyjnej cenie, ale no nie znalazłem okazji, żeby się to wydarzyło i wydaje mi się, że też mechanika tej gry nie do końca by mi się spodobała, jak już sobie przeczytałem instrukcję, więc po prostu poleciała na sprzedaż. Druga z gier, które wyleciały z tej półki bez zagrania, to Lutecja. Była to gra, którą kupiłem pod wpływem impulsu w momencie, kiedy kupowałem gry, jak wyprzedawała się wydawnictwo Lacerta, ale to była gra licytacyjna i tak w sumie no, <laughs> nie była pierwszym moim wyborem do tego, żeby w nią zagrać. Przydarzyła się okazja wysłania paczek do pewnego miejsca, w którym te gry mogą się przydać i to była jedna z tych gier, które właśnie tam poleciały i mam nadzieję, że są wykorzystywane do dzisiaj. Kolejna gra to Sorcerer City. W nią również nie zagrałem i trochę żałuję, bo słyszałem o niej dobre opinie, jednak no nie znalazłbym chętnego do zagrania w ten tytuł, a <laughs> samemu bym w niego nie zagrał, więc po prostu się z nim pożegnałem. Szkoda, no ale tak była. Podobnie jest z grą The Cart of Miracles i no tutaj no nie było opcji w to zagrać. Po prostu przeleżała u mnie ta gra kilka miesięcy na półce i wylądowała na półce innego gracza, który ją ode mnie kupił. Życzę udanych rozgrywek, mam nadzieję, że Tobie uda się w nią zagrać. Piątym tytułem w tej kategorii jest gra Space Alert. No i tutaj miałem wielką nadzieję zagrać w ten klasyk, no bo jest to gra, o której kiedyś było bardzo, bardzo głośno. No ale niestety do tego trzeba by mieć no, wielu graczy, którzy znaliby ten tytuł, a nie tak, że ja ją przeczytam instrukcję i ją wytłumaczę, ponieważ jest to gra czasu rzeczywistego i musimy wykonywać pewne rzeczy w momencie, kiedy leci jakieś tam dźwiękowe sygnały i w momencie, kiedy pojawia się jakiś sygnał, trzeba coś wykonać i dobrze w sumie wymagane jest to, żeby każdy z graczy znał mechanikę tej gry i wiedział, o co chodzi. No ja niestety nie znajdę tylu graczy, którzy jakby będą chcieli poświęcić swój czas na to, żeby w tę grę zagrać, więc przydarzyła się okazja, była osoba chętna, która ją ode mnie kupiła. Również mam nadzieję, że w nią zagra. I ostatnią taką grą, która wyleciała z mojej kolekcji, zanim została zagrana, była Tortuga 2199. No to jest dość ciekawy tytuł, w którym występują takie figureczki statków plastikowe, które latają po mapie, która jest zmienna, budowana z heksów. Te heksy mają jakieś takie swoje miejsca dwuwarstwowe, żeby tam coś układać. Nie znam dokładnie zasad tej gry. Również nie było <laughs> okazji nawet przeczytać instrukcji, ja nie miałem możliwości zapoznać się z tą grą, bo napływały inne, nowe gry. No i podjąłem decyzję, że Tortuga również wylatuje z mojej kolekcji. Zanim przejdę do następnej kategorii, tak podsumuję trochę ten fragment, który przed chwilą był i podzielę Wam się z tym, że jestem osobą, która bardzo trudno ma z tym, żeby pozbywać się gier. Ciężko jest mi je sprzedawać, jednak dochodzę do takiego momentu, w którym uznaję, że może nie ma sensu mieć wszystkiego, nie da się grać we wszystkie gry. I myślę, że to jest moment, do którego dojdzie każdy z nas, bo jakby nie dość, że mamy miejsce ograniczone na półkach, to mamy też ograniczony czas i musimy wybierać tylko te perełki, które faktycznie mogą dać tam jak najwięcej przyjemności. Szczególnie, że tych gier naprawdę wychodzi bardzo dużo i ja jeszcze jestem graczem takim, który lubi poznawać nowości i nowości i no niestety mam tak, że chcę poznawać jak najwięcej, może nawet nie nowości, ale nowych gier, nawet które są stare, kiedyś wydane, ale ja ich jeszcze nie poznałem. Ale lubię poznawać nowe mechaniki, lubię się w nie wdrażać i no nie mam tak, że mogę zagrać we wszystko. Dobra, przejdźmy teraz do kategorii pozytywnej, czyli do tego, z którymi grami udało mi się poradzić, którymi grami się zapoznałem i w które zagrałem. Tych gier również jest 6 i zaczynamy od gry Fotosynteza. Zagrałem w tą grę. Mechanika, tak jak mi się wydawało, spodobała mi się, jednak jest ona na tyle ciężka i uciążliwa w rozgrywce i jest ona na tyle interakcyjna, że wydaje mi się, że nie miałbym już więcej graczy, którzy chcieliby ze mną w nią zagrać, więc potem jak rozegrałem rozgrywkę, zapoznałem się z nią, to ta gra również poleciała na sprzedaż, bo no, znalazła się osoba chętna, która chciała ją kupić, a u mnie ta gra nie lądowałaby za często na półce. Cieszę się, że ją poznałem. Bardzo, bardzo fajna jest to gra, ale no inne gry ją wyparły. Druga gra, którą ściągnąłem w tym roku z półki wstydu, to Kroniki Przygody, Wyprawa po Księżycowe Kamienie. Mógłbym ją Wam pokazać, ale tego nie zrobię, bo leży w pokoju, w którym śpi obecnie moja córka i nie mam ochoty jej budzić. No i jest to gra scenariuszowa oparta na mechanice kronik zbrodni wydawanych przez Lucky Duck Games. No i okazało się, że ten tytuł jest naprawdę, naprawdę świetny. Jest to ta mechanika, czyli skanowanie QR kodów, przechodzenie jakiejś przygody, jakichś scenariuszy, ale zaimplementowana w tematyce dziecięcej, takiej, gdzie dzieciaki mogą sobie rozgrywać scenariusze, takie skierowane do nich. No i faktycznie mega się w to wkręcili. Ja na początku grałem z nimi, potem oni grali już sami, a ja tylko sobie przyglądałem się, jak oni to rozgrywają i naprawdę byli mega wkręceni i teraz czekają już na kolejną grę, która leży <laughs> też na półce wstydu, czyli drugą część o Starym Dębie chyba. No cóż mogę powiedzieć. Kroniki Przygody to jest gra, którą serdecznie polecam Wam i Waszym dzieciom. Kolejną grę już Wam pokażę, bo jest to Poszukiwanie Planety X. Jest to gra, która leżała przez chwilę i czekała na swoją kolej i się doczekała i bardzo dobrze, bo jest to jedna z niewielu gier dedukcyjnych, które mi pasują. Ja nie przepadam za grami dedukcyjnymi, może inaczej, przepadam, ale tak jak już <laughs> zawsze zaznaczam, jest mi ciężko w nie grać i z jakiegoś powodu większość z nich nie aż tak bardzo mi pasuje. A Poszukiwanie Planety X naprawdę, naprawdę mi podeszło. Są to fajne mechaniki, mamy aplikację, która steruje grą i chcemy jak najszybciej odkryć, jak wygląda niebo i w którym miejscu znajdują się jakie obiekty. No ale też nie jest tak, że pierwsza osoba, która odnajdzie tą tytułową Planetę X, musi wygrać, bo może się wydarzyć inaczej, ponieważ gramy tu na punkty. To też jest bardzo fajne, że jakby ten wyścig nie jest ostatecznym warunkiem tego, kto zwycięża. Polecam, bardzo fajna gra, Poszukiwanie Planety X. Kolejnym tytułem, który nadrobiłem w tym roku, jest Nimalia i ta gra mnie bardzo zaskoczyła, ponieważ no takie niepozorne małe pudełeczko, grafiki takie dość bajkowe, więc wydawałoby się, że to będzie prosta gra, a okazuje się, że wcale nie do końca tak jest. Jest to gra abstrakcyjna, w której wykładamy karty na stół, musimy każdą kartę, którą zagrywamy, przykryć jakiś fragment innych kart, które już zagraliśmy.
No i na tych kartach mamy różne tereny oraz różne zwierzęta i one muszą w jakiś sposób specjalny zostać ułożone, a to, za co będziemy punktować, jest określone na kartach, które leżą na stole i są wylosowane na daną rozgrywkę. No i ścigamy się z przeciwnikami o to, kto lepiej ułoży swoją układankę. Mamy tutaj też taki draft card, że każdy ma swoją rękę kart, z niej wybiera jedną i przekazuje karty dalej. Więc musimy decydować na bieżąco, co nam się w tym momencie opłaci, ale też musimy patrzeć na kolejne rundy i na to, jakie będzie punktowanie w kolejnej rundzie i w kolejnej rundzie, żebyśmy już na przyszłość sobie robili podkładkę tutaj na swojej planszy. Bardzo fajne, ma też bardzo fajną implementację na BGA, jest to bardzo szybkie i zachęcam, żebyście sobie spróbowali Nimalia. A jak już mówię o Nimalii i małych pudełeczkach, no to mamy też grę Run. I tą grę również udało mi się zagrać, ściągnąć z półki wstydu. No jest to, jak widzicie, maluteńkie, mieści się w mojej dłoni. Mamy tutaj karty, każdy ma swój kolor, układamy runy na wspólnej planszy, no i chcemy też przykrywać odpowiednie kamyki nową kartą z innymi kamykami, tak żebyśmy jak najlepiej zapunktowali. W tak małym pudełeczku, w tak niewielkiej liczbie kart, bo mamy tutaj 20 kart, no to naprawdę zawarta jest bardzo ciekawa mechanika. Nie jest to coś super wyjątkowego, ale no jak na takie małe, tanie pudełeczko, to fajnie można sobie pokombinować, jeżeli ktoś lubi gry abstrakcyjne z interakcją. I ostatnią grą, którą nadrobiłem w tym roku, była Uczta dla Odyna, czyli coś przeciwnie, nie małego, a olbrzymiego. Też pokazuję Wam tutaj grafikę, a nie trzymam pudełko w rękach, mimo że miałem tą grę w swojej kolekcji i tutaj właśnie to słówko miałem ma znaczenie, ponieważ tą grę również sprzedałem. Dlaczego? Nie podobała mi się ta gra? No nie, nieprawda. Spodobała mi się bardzo, bo jest tam no mechanika euro, jest tam worker placement, jest tam do tego poliomino, które polega na tym, że jak zagrywamy naszych workerów, to oni pozyskują nam różne kafelki tetrisowe i te tetrisy musimy układać na swoich planszetkach wysp czy budynków też i pozyskujemy nowe planszetki, które musimy wypełniać i chcemy zakryć jak najwięcej pól, ponieważ te pola mają na sobie ujemne punkty, no i musimy ich jak najwięcej pozakrywać, żeby wyjść z wynikiem jak najlepszym na koniec rozgrywki. Świetny tytuł, jednak dlaczego go sprzedałem? Bo jest on olbrzymi, ciężki i bardzo trudno wyjąć go na stół. Chodzi o to, że przygotowanie tej rozgrywki, rozłożenie, Zajmuje sporo czasu, zajmuje sporo miejsca, no a ja, tak jak już Wam mówiłem, gram w wiele gier i nie mam możliwości poświęcania czasu na to, żeby takie wielkie kobyły bardzo często trafiały na mój stół. A w zamian za to znalazłem implementację bardzo fajną właśnie na BGA znowu. W ostatnim czasie w ogóle <laughs> sporo próbuję różnych gier na Board Game Arenie i też Was do tego zachęcam, bo to jest świetny sposób do tego, żeby sobie popróbować grać w różne gry albo nawet móc zastąpić sobie granie fizyczne tym cyfrowym. No nie jest to samo, co byśmy grali przy jednym stole, ale tam jest tak, że możemy też umówić się ze swoimi znajomymi, którzy nie mieszkają na przykład w tym samym mieście i zagrać sobie z nimi przez internet. Jest to również spędzanie czasu przy grach planszowych. Ja to uznaję za legitne granie w planszówki. Także Uczta dla Odyna bardzo, bardzo polecam. Jeżeli macie możliwość i chęć do rozkładania tego na stole fizycznie, no to polecam, żebyście mieli swoją kopię w swojej kolekcji, a jeżeli nie, BGA równie dobrze to implementuje. No i to były wszystkie 6 gier, które ściągnąłem z półki wstydu. A teraz jest jeszcze trzecia kategoria, w której jest znowu 6 gier. No tak się jakoś złożyło, że w każdej z tych <laughs> kategorii jest 6 gier. I jest to kategoria, która polega na tym, że znowu uzupełniłem półkę wstydu kolejnymi tytułami. Kupiłem te gry, one nie są jakieś najnowsze, więc leżą już przez jakiś czas i w ciągu tego roku one zostały zakupione przeze mnie, ale nie zostały zagrane i leżą już tam jakieś kilka miesięcy. I jakie to były tytuły? Zacznijmy od Demeter. Jest to wykreślanka w dość ciekawym klimacie, w dość ciekawej mechanice, ponieważ mamy tutaj kosmos i dinozaury. Połączenie tych dwóch tematów, no nie spodziewałbym się, że można to zrobić, a jednak mam przeczytane do tego zasady, ale jeszcze tego nie jeszcze jakby w tą grę nie zagrałem. Myślę, że prędzej czy później się to uda, więc leży ona zawsze pod ręką, żeby jakby znaleźć ten moment, w którym będziemy mieli chwilkę czasu na wykreślankę nową i ona trafi na stół prędzej czy później. Kolejna gra, która trafiła na półkę wstydu, to Moja Wyspa. No i tutaj nie ma co się dziwić, że ona tam wylądowała i jeszcze nie została zagrana, bo jest to gra Legacy, jest to kontynuacja gry Moje Miasto. Kupiłem ją gdzieś po jakiejś okazyjnej cenie, taką chyba z uszkodzonym pudełkiem. No i ona sobie czeka na moment, w którym będę mógł ją rozegrać, znaleźć ekipę, która na stałe dołączy do tej rozgrywki. Zobaczymy, kiedy się to uda, ale ja bardzo chętnie w nią zagram, bo Moje Miasto mi się podobało, a tu jest jeszcze podobno bardziej gamersko, z tego co słyszałem, więc tylko na plus. Moja Wyspa. Kolejna gra, która trafiła na półkę wstydu w tym roku, to Legendy Krainy Andor. No i jest to gra, którą gdzieś tam znalazłem na rynku wtórnym, bo jest to stara gra, już niedostępna.
I zazwyczaj pojawia się gdzieś tam po niemiecku, a tutaj ktoś sprzedawał ją po polsku, więc szybko ją kupiłem. I zawsze chciałem w nią zagrać. Jest to taka gra przygodowa, scenariuszowa, w której przeżywam jakąś przygodę. Myślę, że zagram w nią z dzieciakami, bo oni <laughs> bardzo lubią takie gry, w których jest jakaś historia, jakiś scenariusz, coś można podkrywać, a też z tego co wiem, to mechanika jest dość fajna. Zobaczymy, czy się nie zestarzała od tamtych czasów, kiedy ta gra powstała. No ale leży na półeczce i czeka, żebym sobie w nią zagrał. Legendy Krainy Andor. Boonlake to jest kolejny tytuł, który trafił na półkę wstydu i jest to gra, która została wydana jeszcze przez wydawnictwo Lacerta. Wtedy jak były wyprzedaże Lacerty, no to jeszcze nie sądziłem, że sobie ją kupię, bo no jakoś tak, nie wiem, ten tytuł w mojej bańce przynajmniej przeszedł trochę bez echa, ale potem zobaczyłem, że jest w jakiejś dobrej cenie i ją sobie kupiłem. Szczególnie, że autorem jest Aleksander Pfister, którego bardzo, bardzo gry szanuję, szczególnie Piratów z Maracaibo czy Great Western Trail. No ale leży na półce i czeka, bo to jest takie duże, ciężkie euro, ciężkie i mechanicznie, i wagowo, bo jak trzymam to w ręku teraz, to aż mi tutaj ciężko jest to robić. W każdym razie Boonlake na pewno trafi na stół, czy się spodoba, czy nie, nie wiem. Nie czytałem jeszcze zasad, zobaczymy. Przedostatnią grą, którą dzisiaj Wam pokażę, jest gra Corrosion. Jest to gra, którą kupiłem trochę pod wpływem emocji, takich, że zobaczyłem, gdzieś tam kupowałem w jakimś sklepie jakieś gry i przy okazji <laughs> zobaczyłem, że ta gra też tam jest. Słyszałem o niej niewiele, ale klimat mnie tutaj chwycił za serducho, bo jest to gra taka w klimacie steampunku, fabryki. Mamy tutaj właśnie fabrykę, którą rozbudowujemy, no i musimy dbać o to, żeby właśnie ta korozja tytułowa nam nie przeszkadzała, z tego co wiem. No, klimat mi się podoba. Zobaczymy, czy mechanicznie to się sprawdzi. No jest to gra, której nie ma po polsku, jest to gra po angielsku, ale zasady są dość proste i tam zależność językowa też jest niewielka, bo tylko gdzieś tam na jakichś kartach chyba trochę i nie wiem, czy graliście w ten tytuł, czy mieliście z nim jakieś przygody. Jeżeli tak, to napiszcie. Czy powinienem w nią szybko zagrać, bo no leży na półce, na pewno będę chciał w nią spróbować zagrać, ale no jeszcze się to nie wydarzyło. No i ostatni, szósty tytuł, który w tym roku trafił na moją półkę wstydu, jest takim tytułem, o którym nie wiem w sumie, czy mogę mówić, że jest na półce wstydu, no ale tak uznaję, bo jest to gra Messina 1347, jest to gra Władimira Suchego. Ona nie jest za dobrze oceniana. Ja mam wątpliwości, czy ona jest na mojej półce wstydu, czy nie, ponieważ grałem już w ten tytuł. Grałem na Portalkonie 2 lata temu rozgrywkę, no i takie miałem mieszane uczucia, bardziej w stronę tego, że ta gra jest taka średnia niż dobra, ale Jednak trafiła <laughs> na mój stół, ponieważ jest to Władimir Suchy. Ja gry tego autora bardzo, bardzo lubię i chciałem się upewnić, czy ta gra jest fajna, czy nie, bo wydaje mi się, że ma coś w sobie, no ale jest na półce wstydu, ponieważ od czasu jak ją kupiłem, no to leży na półce i jeszcze nie została zagrana. Zobaczymy, czy zostanie i kiedy. Messina 1347. No i to tyle z dzisiejszych opowieści o grach. Dajcie znać, jak wyglądają wasze półki wstydu, czy w ogóle macie coś takiego, a jeżeli tak, to jakie gry uważacie, że jakby klasyfikują się do tego, żeby mówić, że są na tej półce wstydu, czy półce możliwości, jak niektórzy nazywają. Dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was do tego, żebyście zasubskrybowali ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów i żebym ja miał motywację do tego, żeby tworzyć dla Was jeszcze, jeszcze więcej. A jak ktoś chce wesprzeć mnie i rozwój tego kanału, to zapraszam na Buy Coffee To. Tam możecie postawić mi wirtualną kawę, wesprzeć mnie trochę finansowo. Dzięki, do zobaczenia w następnych materiałach, cześć!